Donald Tusk PR-owo rozegrał przedsiębiorców. Nie możemy przedsiębiorcom oddawać deregulacji, która dotyczy dokładnie ich działania. Takie oto różne komentarze publicystyczne, gospodarcze pojawiły się po konferencji Rok Przełomu. A co tak naprawdę biznes potrzebuje i co jesteśmy w stanie zrobić szybko, a co jednak trzeba zaplanować i przygotować? O tym za chwilę porozmawiam z moją gościnią.
Partnerem programu jest Mediaboard.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna z pierwszej strony, a ze mną na łączach jest pani Katarzyna Woszczyna, prezeska Alliance Business Connect. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Jesteście jedną z organizacji przedsiębiorców. Akurat pani organizacja skupia ten mały i średni polski biznes. Proszę powiedzieć, jak przyjęliście tą deklarację zapowiedzianą w poniedziałek przez premiera Donalda Tuska, że to jest rok przełomu, rok otwarcia na biznes, rok współpracy z biznesem?
No my byśmy bardzo chcieli przełomu, my byśmy bardzo chcieli współpracy, realnej współpracy z biznesem i rzeczywiście gdyby to był taki rok otwarcia, to byśmy się z tego cieszyli. Ja muszę powiedzieć, że takie deklaracje padały jednak w przeszłości z ust różnych polityków i one niestety nie przyniosły za sobą żadnych konkretnych skutków, więc pewnie jesteśmy trochę bardziej ostrożni już w wierzeniu w takie deklaracje.
Czyli jednak patrzycie na to trochę jak na ten PR-owy ruch premiera, który próbuje, no właśnie, otworzyć się, czy też powiedzieć, że jest otwarty na przedsiębiorców.
Myślimy, że Myślę, że funkcją rzeczywiście tej konferencji prasowej było pokazanie, że jesteśmy otwarci na przedsiębiorców, że chcemy współpracować z przedsiębiorcą. Pytanie, czy jest to deklaratywne, czy za tym pójdą jakieś konkretne kroki, to myślę, że zobaczymy. Jeśli to ma być rok przełomu, to mamy jeszcze 10 miesięcy tego roku, więc długo nie trzeba będzie na to wszystko czekać. Trudno się oprzeć wrażeniu, że trochę to było PR-owe. Trudno się było oprzeć temu wrażeniu też, że pewne gesty, że pewne sformułowania bardziej przypominały pewnie w tym wystąpieniu pana premiera taką trochę mowę motywacyjną, czy takie wystąpienie bardziej wizyjne i nie do końca było takim konkretnym programem gospodarczym. Natomiast ja mogę powiedzieć jedno, my naprawdę potrzebujemy tego przełomu i myślę, że ta konferencja pojawiła się właśnie z jakiegoś pewnie wyczuwania tych nastrojów w polskim biznesie, u polskich przedsiębiorców.
że no tak prawie w połowie już tej kadencji my nie widzimy właściwie żadnych istotnych zmian dla biznesu, takich korzystnych, pozytywnych zmian, mimo że one były obiecywane w poprzedniej kampanii wyborczej i były tam też złożone konkretne obietnice, jak na przykład obietnica dotycząca składki zdrowotnej, i one nie zostały zrealizowane.
No dobrze, premier zwraca się, czy to była ustawka, czy nie, to już zostawmy ten temat, do Rafała Brzoski. Mówi: panie Rafale, to niech pan pokieruje takim zespołem, przygotuje listę, która jest potrzebna. I tu od razu jest zastrzeżenie, można by powiedzieć, że trochę jak taka gwiazdka w umowie, ale muszą to być propozycje, które są łatwe do wprowadzenia, czyli nie zmieniają ustaw. Można tak zderegulować gospodarkę?
No to jest ta podstawowa nasza obawa i ta refleksja, którą wszyscy tutaj mamy, jak zderegulować gospodarkę, nie ruszając, nie dotykając ustaw. Myślę, że to jest właściwie niemożliwe. Musielibyśmy po pierwsze ruszać ustawy i to jest na poziomie polskiego parlamentu, ale musielibyśmy również pomyśleć o tym, że mnóstwo regulacji w Polsce, które dotyczą przedsiębiorców, pochodzi z Unii Europejskiej i ta deregulacja musiałaby się odbyć na poziomie Unii Europejskiej. W związku z tym myślę, że nawet Rafał Brzoska, świetny przedsiębiorca polski, ani zespół, który stworzy, nie ma takiej mocy, żeby deregulację przeprowadzić ani tutaj w Polsce, bo do tego potrzebna jest po prostu zgoda polityczna i współdziałanie polityków, ani tym bardziej na poziomie unijnym. Natomiast to słowo deregulacja tutaj, ono się powtarza, my cały czas o tym rozmawiamy. Jeżeli nie chcemy ruszać ustaw, to co możemy właściwie zrobić? Możemy tutaj wykorzystać jedynie rozporządzenia rządu i rząd ma taką możliwość. Myślę, że są to raczej kosmetyczne zmiany. Myślę, że są to takie zmiany typu zlikwidujemy jakiś dokument sprawozdawczy, który się dubluje na przykład. Jakieś drobne kosmetyczne zmiany jesteśmy w stanie tym zrobić. Natomiast kolejny wątek tutaj ciekawy przy deregulacji jest taki, że przecież istnieje tutaj w przestrzeni publicznej informacja, że ustawa deregulacyjna właściwie jest już przygotowana przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii i powinna była trafić na Komitet Rady Ministrów w styczniu, ale nie trafiła, ponieważ istnieją jakieś wewnętrzne animozy pomiędzy ministerstwami, jakieś wewnętrzne blokady. Być może pan premier zrobił taki szachmat i wprowadzając trzeciego gracza, czyli Rafała Brzoskę i przedsiębiorców, chciał postawić na przykład koalicjantów przed faktem dokonanym. Chciał zmienić tutaj jakieś reguły gry. Z tym, że prawdziwe intencje, o nie musielibyśmy zapytać pana premiera.
No to pewnie Dziennikarze będą pytać, aczkolwiek czy uzyskają odpowiedź, czy to dopiero po jakimś czasie we wspomnieniach, dziennikach premiera się ukaże, no to zobaczymy, <laughs> bo to może być tak.
Tak.
Ja mam takie wrażenie, że przedsiębiorcy, z którymi rozmawiam, organizacje przedsiębiorców doskonale wiedzą, co trzeba zrobić, bo od lat to tylko się może zmieniać słowo, bo dla mnie ta deregulacja to jest takie słowo wytrych. Kiedyś mówiło się o odbiurokratyzowaniu gospodarki, o uproszczeniu prowadzenia działalności gospodarczej, ale trochę pod tymi hasłami kryje się to samo. No to chyba trochę czas na konkrety. Co dzisiaj tak na szybko można zrobić, żeby rzeczywiście ułatwić prowadzenie biznesu w Polsce, żeby to był ten rok przełomu, żeby gospodarka, pomimo tego, że wskaźniki makroekonomiczne są bardzo dobre, no to jednak przyspieszyła. I to, co chyba wszyscy komentatorzy są zgodni, żeby zachęcić prywatny biznes do inwestowania, do tego, żeby te pieniądze, które są na kontach firm, które są przygotowane, które przedsiębiorcy polscy mają, chcieli zainwestować, a nie czekali, nie obawiali się tego, że jednak no, może to jeszcze nie ten moment.
No, tu pan redaktor poruszył kilka wątków. Ja odniosę się do tego, co powiedział pan na początku, czyli do tego, co to tak naprawdę jest deregulacja i rzeczywiście to jest uproszczenie, <laughs> pan redaktor wypowiedział to słowo lepiej, pozbycie się biurokracji.
Odbiurokratyzowanie.
Tak, pozbycie się biurokracji, zmniejszenie tej biurokracji. Ja sobie kiedyś zadałam trud przed wystąpieniem na panelu poświęconemu barierom przedsiębiorczości. Przy okazji w tym panelu uczestniczył ówczesny minister rozwoju i technologii. Zadałam sobie trud i sprawdziłam, jak przedsiębiorcy deklarowali bariery przedsiębiorczości w kolejnych latach, w takich ankietach, badaniach robionych właśnie przez organizacje przedsiębiorców i pracodawców. I proszę sobie wyobrazić, że praktycznie od 20 lat na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o bariery rozwoju przedsiębiorczości w Polsce, przedsiębiorcy wskazywali właśnie biurokrację, za dużo przepisów, niejasne przepisy, złe przepisy. Więc to nie jest wymysł ostatnich lat, mamy z tym do czynienia od dawna i myślę, że wszystkie już opcje polityczne zapoznały się z tą opinią przedsiębiorców, że tak jest. Pytanie dlaczego? Nikt z tym absolutnie nic nie robi. Przeciwnie, po takich wszystkich dyskusjach zawsze powstaje jakieś nowe prawo, czyli przychodzi jakaś kolejna władza i uważa za swój ambitny cel wprowadzenie jakichś zmian i nowego prawa.
To jest rzeczywiście jakieś kuriozalne. Wydaje się, że przedsiębiorcy w Polsce obciążeni są po pierwsze mnóstwem tych obowiązków biurokratycznych, a trzeba pamiętać, że im więcej czasu poświęcamy na tą tak zwaną papierologię, tym mniej czasu poświęcamy na działania operacyjne. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że obsługa tego wszystkiego to jest również koszt przedsiębiorcy, czyli dziś firma, która chce się rozwijać, właściwie nie jest w stanie funkcjonować sama, czyli musi być obudowana doradcami, kancelariami prawnymi i to jest ta grupa, która na tej wielości przepisów, na tej skomplikowaności rzeczywiście korzysta. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że po drugiej stronie przedsiębiorców mamy urzędników skarbowych, którzy mają dokładnie ten sam problem jak my, czyli też nie rozumieją przepisów, też uważają, że ich jest za dużo i że nie powinny się tak często zmieniać. My czasem rozmawiając z przedstawicielami administracji skarbowej żartujemy sobie, choć to jest taki gorzki żart, że chyba właściwie w którymś momencie powinni przedsiębiorcy i urzędnicy urzędów skarbowych wyjść na ulicę z takim protestem wspólnym: dajcie nam proste i jasne prawo. Więc pytanie brzmi, czemu tak się dzieje?
No, o tym się dużo mówiło właśnie, że <laughs> o tym się dużo mówiło właśnie, że przedsiębiorcy to jest ta grupa społeczna, która nie będzie protestowała, nie wyjdzie na ulicy, nie podpali opon, nie wysypie zboża czy jabłek na tory, nie wiem, nie zamknie ministerstwa łańcuchem i nie będzie okupowało, no bo musi pracować, bo wie, że jak odejdzie ze swojej firmy, to ta firma nie będzie tak dobrze działała, szczególnie, że 80% polskiego biznesu to rzeczywiście są jednoosobowe działalności gospodarcze, czasami tylko jednoosobowe, czasami zatrudniające kilka czy kilkanaście osób, no ale tak czy inaczej ten biznes jest mocno oparty na twórcy, właścicielu, prezesie.
Tak, dokładnie tak. I to myślę, że to rzeczywiście jest ten problem, że przedsiębiorcy nie protestują, nie wychodzą na ulicę i w związku z tym niespecjalnie się ktokolwiek ich boi. Inna sprawa jest taka, że przedsiębiorcy w Polsce nie mają takiego powszechnego samorządu gospodarczego, takiego obligatoryjnego, jaki istnieje na przykład w Niemczech, który ma faktycznie realne przełożenie na polityków. Czyli jeżeli samorząd gospodarczy na coś się nie zgodzi, to się nie zgodzi i politycy nie są w stanie tego przeforsować. W Polsce nic takiego nie istnieje. Organizacje przedsiębiorców, organizacje pracodawców są aktywne i naprawdę proponują bardzo wiele rozsądnych rozwiązań i są ciągle gotowe do tej współpracy, ale muszę powiedzieć, że ten głos jest przyjmowany tylko w tych momentach, kiedy to rządzącym odpowiada i ignorowany w tych momentach, kiedy to nie jest potrzebne. I myślę, że tutaj też...
No dobrze, to ja tutaj zadam takie przewrotne pytanie, przepraszam, że przerwę, ale to może Premier Tusk ukręcił trochę bicz na siebie, bo zapraszając bardzo rozpoznawalnego przedsiębiorcę, który jest bardzo popularny w social mediach i mówiąc, proszę przygotować zespół, niech ten zespół przygotuje jakieś rozwiązania, no to też i premier, i rząd będzie trochę pod pręgierzem, no bo czy Rafał Brzoska, czy przedsiębiorcy, tak jak pani, mogą wyjść później w mediach i powiedzieć, no przygotowaliśmy, no zaproponowaliśmy, no tu jest konkret, nie zostało to zrobione. Wizerunkowo bardzo duża pułapka.
Ryzykowne. Tak, no mówię, cały czas nie znamy intencji i nie wiemy, jak to wszystko ma zadziałać. Rzeczywiście możliwy jest taki scenariusz, że Rafał Brzoska został zaproszony do tej deregulacji, że przedstawi konkretne postulaty legislacyjne i wierzę w to, że jest w stanie to zrobić, współpracując też pewnie z zespołem ekspertów, można to zrobić. Nawet bazując na tym, co wcześniej przedsiębiorcy już zgłaszali. Jeżeli to nie zostanie uznane, nie zostanie wprowadzone, to będzie to niekorzystne na pewno wizerunkowo dla pana premiera i dla rządu w ogóle. Natomiast my tak naprawdę nie wiemy, na czym ta gra polega i kto tu na kogo ukręci ostatecznie bicz, więc dałabym chwilę czasu na rozwój tych wypadków. Muszę powiedzieć, że po tej konferencji we wtorek ja również napisałam w imieniu mojej organizacji pismo do pana premiera, podkreślając o tym, że ten dialog jest potrzebny i chcemy w niego wierzyć, w ten dialog z biznesem. Podkreśliłam również to, że nie chcielibyśmy, żeby w tym dialogu uczestniczyły tylko wielkie firmy i miliarderzy, bo oni mają trochę inną jednak perspektywę na te wszystkie przeszkody niż mniejsi przedsiębiorcy, właśnie ci zrzeszeni na przykład ci z sektora MŚP. I dostałam odpowiedź, o dziwo, dziś tuż przed naszą rozmową z Ministerstwa Technologii i Rozwoju, że zostaliśmy poproszeni również o zgłoszenie naszych postulatów legislacyjnych. Oczywiście również je przygotujemy i również je wyślemy i myślę, że rzeczywiście teraz zacznie się już robić ryzykownie, bo jeżeli to wszystko nie zostanie przyjęte przez rząd, nie zostanie wprowadzone, to będziemy mogli czuć się absolutnie zignorowani i już nie wierzyć w żadne deklaracje pana premiera. Dałabym chwilę czasu na to wszystko i zobaczyła, jak to się potoczy.
Ja chwilę wcześniej mówiłem trochę o takich konkretach, no bo przedsiębiorcy mają już je w wielu wypadkach przygotowane. Alliance Business Connect, czyli organizacja, którą pani reprezentuje, też współorganizowała taką konferencję w ubiegłym roku, no właśnie, ze Stowarzyszeniem Księgowych, gdzie byli przedstawiciele też już wymienieni administracji skarbowej i tam przygotowaliście takie kilka postulatów, które chociażby w tym wydawałoby się wąskim obszarze, ale jakże ważnym dla przedsiębiorców, jeśli chodzi o podatki, jeśli chodzi o rozliczenia z Urzędem Skarbowym, no, są na stole, są przedstawione, wysłane i jeśli by pani powiedziała, co to są za postulaty, bo je chyba dość łatwo spełnić.
Tak, to były bardzo proste. No my jesteśmy świadomi tego, że nie możemy i na etapie jakby tutaj podsumowywania owoców tej konferencji ze Stowarzyszeniem Księgowych w Polsce wiedzieliśmy, że nie możemy zgłosić jakichś bardzo rewolucyjnych zmian, bo nikt ich nawet nie przeczyta. W związku z tym zgłosiliśmy tylko takie bardzo realne, proste rzeczy do wprowadzenia, jak na przykład zaokrąglenie do pełnego złotego wszelkich opłat i składek, które przedsiębiorcy muszą uiszczać, bo dzisiaj to jest absolutnie jakieś kuriozalne wyliczenia z setnymi po przecinku, które utrudniają pracę księgowym, przedsiębiorcom, wszystkim innym. Nie ma to w ogóle żadnego sensu. Wydaje się to bardzo prosta rzecz, łatwa do zapamiętania. Dlaczego tego nie ma, nie wiemy. Natomiast pierwszym takim generalnym...
To tutaj powiedzmy dla naszych słuchaczy, że jeśli przedsiębiorca miałby płacić 1223 zł i 48 groszy, to żeby sobie odpuścić te 48 groszy, bo to tylko i wyłącznie powoduje problemy, pomyłki i niepotrzebne zamieszanie.
Tak, to już nie o kwotę chodzi. Tak, to już nawet nie tyle chodzi o kwotę, którą przedsiębiorca ma zapłacić, bo tam ma zapłacić już co do grosza, tylko chodzi o stawkę, tak, że jeśli mamy zapłacić 5% jakiegoś podatku, to zapłaćmy 5, a nie 4,89. To nie ma specjalnie sensu. Więc wydaje się, że wszystko w tym systemie podatkowym jest tak skomplikowane, żeby ludziom przynosiło generalnie tylko kłopot, a nie ułatwiało życia. Natomiast pierwszym, najważniejszym postulatem z tej konferencji, <clears throat> w której rzeczywiście brali udział również przedstawiciele administracji skarbowej, <clears throat> był postulat dotyczący tworzenia prawa, czyli my postulowaliśmy przede wszystkim to, żeby prawo w Polsce, również prawo podatkowe, tworzyli specjaliści, tworzyli eksperci i żeby politycy nie dotykali tworzenia tego prawa, jeżeli to możliwe. Ponieważ mieliśmy tutaj, myślę, przykład już taki, który stał się przykładem flagowym dotyczący Polskiego Ładu. Wszystkie organizacje, wszyscy prawnicy, wszyscy doradcy podatkowi mówili, że to jest złe, że nie wolno tego wprowadzać, że to jest wielki, ogromny błąd i tutaj ta wola polityczna, ta chęć posiadania jakiegoś sukcesu zwyciężyła wszystkie te rozsądkowe uwagi i ostrzeżenia i ostatecznie zostało to wprowadzone, a na koniec, jak się okazało, że rzeczywiście to nie działa i rzeczywiście to jest złe, no to co prawda ktoś to w końcu przyznał, tylko że co z tego, skoro ten Polski Ład odbija się czkawką polskim przedsiębiorcom do dzisiaj.
Tak, i to jest też przykład, w który też połączył i administrację skarbową, i doradców podatkowych, i księgowych, i przedsiębiorców. Bo z kim nie rozmawiałem w tamtych miesiącach, luty, marzec, styczeń, kiedy był wprowadzany ten Polski Ład, to wszyscy zgodnym chórem mówili, To nie ma prawa zadziałać, to tylko i wyłącznie powoduje chaos i wszyscy na tym stracimy.
Tak. Ja muszę powiedzieć, że był jeden przykład, kiedy posłuchali politycy i posłuchali rządzący przedsiębiorców i to był okres pandemii, kiedy wszystko działo się bardzo szybko, kiedy była potrzeba tworzenia tych tarcz ochronnych i bardzo szybko powstawały przepisy, zresztą musiały powstać bardzo szybko. I to był jedyny czas, kiedy faktycznie te propozycje, które myśmy wtedy składali, bo muszę powiedzieć z taką całą odpowiedzialnością, że jeżeli jest taka potrzeba, to wszystkie te organizacje przedsiębiorców stają absolutnie, zgłaszają się do stołu i mówią tak, pomożemy, damy wam propozycję, pomożemy, jak to stworzyć. I to był jedyny właściwie okres, który ja sobie przypominam, że z tych naszych propozycji zostało dużo wdrożonych do tarcz, a jeżeli mówiliśmy, że trzeba coś skorygować na bieżąco, to było to korygowane. Myślę, że wtedy ta potrzeba chwili i ten lęk nas wszystkich, również rządzących, jak to wszystko się skończy, spowodował, że zaczęto nas po prostu słuchać.
Pani Katarzyno, kończąc już naszą rozmowę, mam takie pytanie. Czy wyobraża sobie pani taki moment, czy taki efekt tych prac? No bo zakładam, że to nie tylko będą jakieś propozycje na proste zmiany rozporządzeń, czy też cofnięcie jakichś rozporządzeń, no ale też powstanie pewnie więcej propozycji długofalowych, zmieniających ustawy. I chyba takim największym ułatwieniem w Polsce przedsiębiorczości, wprowadzającym ją po II wojnie światowej, no były zmiany reformy ministra Wilczka pod hasłem wszystko, co nie jest zakazane, jest dozwolone. I czy efektem tych prac i propozycji przedsiębiorców mamy szansę na coś takiego, że znowu przedsiębiorcy usłyszą: ok, działajcie, rozwijajcie Polskę, macie do tego prawo, bo jesteście obywatelami, bo jesteście pracodawcami, no bo na waszych barkach leży to, żeby Polska była zasobnym i bogatym krajem.
I bo macie wolność gospodarczą, tak? Przedsiębiorcy mówią, że ostatnio wolność gospodarcza to jest coś, czego nikt nie widział i nie doświadczył w Polsce. Musimy pamiętać, jaki był wtedy moment, kiedy ta ustawa Wilczka była wprowadzana i nie chciałabym tutaj ryzykować takiej tezy, że znowu musimy się znaleźć w jakimś takim krytycznym momencie, żeby coś takiego powstało, bo przecież ta fala rozwoju przedsiębiorczości w Polsce była właśnie efektem tej ustawy. Myślę, że jesteśmy w bardzo ważnym momencie.
Że wszystkie te zmiany geopolityczne, które przebudują absolutnie porządek, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, porządek polityczny, ale również porządek gospodarczy, bo już widzimy, że to się wszystko zaczyna dziać, sprawiają, że polskie firmy muszą być konkurencyjne. Jeżeli tej konkurencyjności nie utrzymamy, nie podniesiemy w dłuższym okresie czasu, to nie będziemy, to w ogóle przestaniemy się już liczyć. Mówimy, że cała Europa powinna tę konkurencyjność podnieść i obudzić się z takiego letargu, w którym ostatnio tkwiła. Natomiast Polska również. Więc być może rzeczywiście to jest taka pobudka, w której również nasi rządzący uznają, że to jest moment, że trzeba przedsiębiorcom dać więcej wolności gospodarczej, dać trochę więcej wiatru w żagle, zmniejszyć obciążenia, zmniejszyć koszty, z którymi borykają się polskie firmy i które powodują, że one są po prostu coraz mniej rentowne, a jeśli są coraz mniej rentowne, to mają coraz mniej środków na inwestycje i trudno się od nich domagać inwestycji w rozwój, jeśli przede wszystkim walczą o przetrwanie. Więc jeżeli to jest ta pobudka, jeżeli to jest to wiadro zimnej wody, które właśnie się dzieje na świecie i my je dostajemy, to zaryzykujmy optymistyczną tezę, że być może pójdzie to w tym kierunku. Ja się takiej ustawy jak tamta nie spodziewam, ale chcę powiedzieć, że widzę pewną jaskółkę, jeśli pan redaktor pozwoli na koniec, bo nie chciałabym tylko krytykować i wyrażać ostrożności. Dowiedzieliśmy się z konferencji w poniedziałek od pana premiera, że będziemy inwestować w naukę, że będziemy inwestować w sztuczną inteligencję. Absolutnie to jest nam bardzo potrzebne, wspieramy ten kierunek. Natomiast no, wszystko może pozostać na poziomie deklaratywnym, ewentualnie może wejść w czyn. Ja we wtorek przeczytałam na mediach społecznościowych prezydenta Krakowa Aleksandra Miszalskiego taką informację, że oto rząd jesienią zapowiadał 70 milionów złotych dla Uczelni Technicznej w Krakowie AGH, w której rozwija się projekt super szybkiego komputera AI, najszybszego w Polsce. I obiecano na to jesienią 70 milionów i proszę Państwa, we wtorek okazało się, że rząd dał dwa razy więcej, 140 milionów na rozwój tego super szybkiego komputera AI. To jest chyba w ogóle pierwszy przypadek, kiedy rząd po pierwsze dał to, co obiecał, a po drugie dwa razy więcej. Więc jeśli to miałaby być jakaś pozytywna jaskółka, że te zapowiedzi, one się materializują, no to chciałabym się tego trzymać.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a nam chyba wszystkim pozostaje trzymać kciuki, żeby rzeczywiście ta deregulacja weszła w życie i żeby przedsiębiorcy mogli z pełną parą ruszyć do pracy, co będzie z pożytkiem tylko dla nas wszystkich.
Dla nas wszystkich. Dziękuję za rozmowę.
Moim i Państwa gościem była pani Katarzyna Woszczyna, prezeska Alliance Business Connect, a to było z pierwszej strony. Rozmawiał Szymon Glonek.
Partnerem programu był Mediaboard.